A cześć Wam wszystkim, witam Was serdecznie i czas na kogo? Na lwa. Będziemy robić, kochani, lwa na maj i czerwiec i jest końcówka maja, tak się nie wyrabiam. <laughs> Także ogromnie Was przepraszam. Z góry dziękuję za Wasze lajki, za Wasze komentarze, to mi pokazuje, że chcecie mnie słuchać, że mam dalej robić filmiki. To jest taki dla mnie mały kopniak, także z góry bardzo dziękuję. Zrobimy sobie tego lwa naszego i zobaczymy, tylko żebyśmy się dobrze zrozumieli, to nie jest żadna kontynuacja, zobaczymy, może coś nowego się pokaże niż w poprzednich miesiącach. E, może to nie trafić akurat do danej osoby, która to słucha, może akurat ma do kogoś innego, także nie odbierajcie tego bardzo mocno personalnie, potraktujcie to z przymrużeniem oka. E, no i już tak nie zawracam Wam głowy, zajmujemy się tym lwem. Lew. Co tutaj dla lwa w energii? Na razie bardzo ogólne karty. Ja mam trochę za ciemno chyba. Takie ogólne karty na lwa na czerwiec. Wiecie co? Z energii tylko. Więc na razie zobaczymy, o kim będzie mowa. Dobra, mamy taki pierwszy rozkładzik. Czy wy te karty dobrze widzicie? No chyba nie. Jak ja to przysunę, bo tak staram się posłuchać. W komentarzu było coś na temat tego, że nie widać w kart. Ja bym chciała, żebyście bardziej widzieli, ale chyba jeszcze tego nie ogarnęłam do końca. <laughs> Dobra, może tak, trochę bliżej. Jeszcze to muszę ogarnąć. No dobra, słuchajcie, mamy tego lwiątka tutaj. Taka karta, takie karty. Musimy teraz znaleźć taki, taki wydźwięk z tej karty. O kim tutaj mowa? Lew. Lew. Aż spadły. No bo to jest mocna karta. Widzicie? Nie do wszystkich. To będzie... No, muszę Wam coś pokazać. To jest dla lwa, który spotkał się z, ze śmiercią już. Dla lwa wdowca, wdowy. No na pewno, bo dziesiątka dla mnie i to jest y, szczegółowo, to jest dla kogoś, komu ta osoba zmarła. To mogła być śmierć nagła, to mogła być śmierć ym, szybka, taka jeszcze no, nie do końca się pogodziliście, nie do końca jest to zaakceptowane, może dalej sprawiać ból, bo tutaj jest karta również ta, za wami, to jest karta bólu, karta tego, że nie ruszyliście naprzód. Więc ja muszę zrobić to dla takiej właśnie osoby, która wie, co to jest śmierć i która najbliższą osobę straciła. I ja chcę zobaczyć, co dla tego lwa tutaj będzie. Przeszłości. Przeszłość cię dalej trzyma. Mhm.
Karta, wiecie co, mieszkalna, domu, może chodzić o pracę. Przez Twoją przeszłość Ty też nie możesz jakoś ruszyć finansowo naprzód. Więc taka, takie małe szczegóły Wam podaję, co, żebyście zobaczyli, czy to jest do Was, czy nie. No, problemy finansowe na pewno są tutaj dla takiego lwa. Co to znaczy problem finansowy? No, chodzi o to, że po prostu jest tyle i koniec. I nie możecie gdzieś tam wyjść po, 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 poza to. Więc dla takiego lwiątka karta mówi tutaj o tym, że nawet jeżeli jesteś, czy byłaś, czy byłeś w jakimś związku, to w dalszym ciągu gdzieś ta śmierć tej danej osoby tak jakby cię trzymała po prostu za ramię. Jakby ci nie pozwalała y, ruszyć naprzód do końca. Niby twoje życie gdzieś tam się układa, ale ty nie jesteś jeszcze w pełni lwie szczęśliwy. Więc y, no, coś musisz zrobić. Musisz się odciąć od tej przeszłości. Musisz gdzieś popracować nad tym, żeby przestały cię te demony przeszłości ścigać i ganiać. Więc tak naprawdę co można zrobić? No musisz gdzieś, no to jest karta kapłanki intuicji. Fajnie by było, żebyś lwie um, poukładał sobie to w głowie. Żebyś przestał nosić ten problem, ten ciężar z powodu tej przeszłości, z powodu tej śmierci tej danej osoby. A tutaj jest bardzo fajna karta mówiąca o tym, że, um, że wyjdziesz naprzód, że znajdziesz tutaj tą osobę, ale powiem Wam bardzo szczerze, nie? Ta osoba mogła już znaleźć tą, tą bratnią połówkę, tą, tą miłość swoją. Jeżeli jeszcze nie znalazła, to tylko dlatego, albo ją traci cały czas w kółko, gdzieś jest, później nie ma, jest to takie zachwiane. Nie wiem, z którego, w które mam uderzyć, bo to może być tak albo tak. Jakkolwiek chcę dojść tutaj do takiego konsensu, chcę Wam powiedzieć, że to naprawdę od Was zależy, czy Wy poczujecie to szczęście, czy nie. To od Was zależy, czy Wy przestaniecie myśleć o pewnych rzeczach jako o problemie, czy to finansowych, czy rodzinnych, czy, czy no musicie zmienić jakiś schemat, który ciąży Wam i ciągniecie od naprawdę wielu lat. Więc to jest tylko i wyłącznie zależne od Was, od tego, jaki Wy będziecie mieć pogląd na świat, jak zaczniecie traktować rzeczy, które Was denerwują, drażnią, przeszkadzają. Czy w końcu będziecie mieli myślenie takie, że to nie jest problem, to jest tylko lekcja do, do przejścia, to jest tylko rzecz, którą Ty możesz zawsze zmienić. Um, możesz zmienić naprawdę, w ciągu sekundy możesz zmienić, jeżeli zaczniesz myśleć z serducha, z miłością podejdziesz do pewnych spraw, z wiarą, to wtedy naprawdę te rzeczy mogą się odmienić i te szczęście tutaj może się na nowo narodzić w tej rodzinie, w tym związku. Jeśli byśmy mówili o lwie, który jest samotny i cały czas boryka się z tą samotnością, to ja mam tylko jedną rzecz. Lwie, jak ty masz poznać kogoś, jeśli ty mi nie wychodzisz praktycznie z domu?
Albo nie wychodzisz z domu, albo nie, nie chcesz nawet być w kręgu takich ludzi, znajomych, bo cały czas masz jakiś problem, cały czas mm, znajdujesz jakieś wymówki. Także ja mam naprawdę kartę, która mogłaby obiecać, dogram sobie filmik. Mam kartę, która mogłaby obiecać to, że coś się u Ciebie zmieni względem tego serca, tego, tego, tego partnerstwa, ale Ty no, musiałbyś też chcieć, prawda? Także w czerwcu ja nie mogę Ci obiecać niczego, jeżeli Ty faktycznie nie wyruszysz naprzód, jeżeli nie zmienisz toku myślenia, jeżeli nie, nie zaczniesz zostawiać tych problemów za sobą, nie ciągnąć je, jeśli nie, nie zmienisz pewnych jakichś tam rzeczy, które dotychczas po prostu ciągną się i ciągną. No i lwiątko, no, no jest tutaj ogromna szansa. Jest ogromna szansa na to, żebyś faktycznie miał, e, dla lwa, który już ma tego partnera czy partnerkę, to to jest, e, to nie jest coś, gdzie ty, jeżeli ty się nie czujesz szczęśliwy, to tylko dlatego, że przygniotły cię jakieś problemy. Ale naprawdę można poczuć szczęście w danym dniu, z daną osobą, nawet jeżeli nie masz czasu, nawet jeżeli coś tam, to możecie znaleźć pięć minut tego szczęścia sami, okazując jeden drugiemu miłość. Jeżeli lwie jesteś samotny, to tak naprawdę zastanów się tylko, czy nie ogranicza cię twoje własne myśli, twój własny negatywizm, to, że ty w ogóle nie chcesz wyjść, nie chcesz nikogo poznać. Możesz tak naprawdę nawet stwierdzić, nie, nie wiem, że ale gdzie ja mam wyjść, po co ja mam wychodzić, z kim ja mam rozmawiać. Cały czas są te negatywne rzeczy, więc tak naprawdę to nie będzie na jutro, ale jeśli to wyjście, nie wiem, zorganizujesz jakieś wyjście na kawę, czy ze znajomą osobą, czy nawet do kina, czy nawet samemu wyjdziesz na spacer, może akurat właśnie wszechświat ci zesłać kogoś, tylko musisz zechcieć po prostu wynurzyć się z tego domu i zacząć coś robić. Może jakiś basen, może jakieś małe, drobie, drobne rzeczy, które cię tak naprawdę sprawią tobie radość, a dzięki temu jeszcze napotkasz właśnie tą osobę. Jest możliwość na czerwiec, jest możliwość na lipiec, na sierpień, tylko zależne od tego jest, czy ty zechcesz w końcu zrobić coś fajnego i czy zaczniesz myśleć pozytywnie. To było dla takiego lwa. Idziemy dalej. Może jeszcze dla innego lwa coś się tutaj znajdzie, tak? Zrobimy troszeczkę dalej. Zrobimy sobie tak, troszkę pracy, trochę miłości, trochę zdrowia i trochę przyjaźni. I lew na czerwiec w pracy. Boże, te lwy non stop pracują. Czy wy tak dużo pracujecie? Czy po prostu jesteście zarobieni? Na pewno to jest do lwa, który nie wyobraża sobie żyć bez pracy. Um, Praca jest tutaj na pierwszym miejscu. No lwie, no taka tutaj jest karta malutka, że mam dwie rzeczy. Jednemu lwiątkowi przeszkadzać może, może to nie jest przeszkadzanie, ale do jednego lwiątka zapukała miłość i w tym momencie nawet ci się nie chce pracować, a do drugiego lwiątka e, może zapukać jeszcze większa ochota i chęć na pieniążki. I tutaj jest teraz taka sytuacja, że ja mam tutaj naprawdę, ja mam takiego jednego zakochanego, a drugiego mam właśnie takiego robotnego. I teraz nie wiem, jak to rozdzielić. No to ja powiem taką jedną rzecz do tego, który chce więcej pieniędzy. Jakieś tu pieniążki idą przez Twojego partnera. Na małżeństwie, na partnerze idą też pieniądze. Na pewno Ci to da jakiś relaks tutaj z tyłu głowy. Dla lwiątka, który gdzieś tam jest zakochany, to tutaj no, musisz mi troszeczkę zbalansować to. Mam tylko taką małą uwagę, żebyś popatrzył lwie na swoich pracowników bądź na swoich kolegów, koleżanki w pracy, bo gdzieś mogą faktycznie rzeczy wychodzić spoza kontroli. Może tylko chodzi o to, żebyś w czerwcu przypilnował, czy ta osoba dana, nie wiem, jeżeli zostawiasz tą daną pracę tej osobie, ta osoba może nie wykonać za ciebie ją. Jeżeli to jest twój pracownik, ta osoba może o czymś zapomnieć, bądź faktycznie trzeba by było gdzieś tam im przypomnieć o tym, że, że jesteś. No, taka malutka uwaga, widzicie, na tej pracy. Co ja tutaj jeszcze mam na miłości dla lwa? Znowu się powtarzają karty dla takiej osoby, która spotkała się ze śmiercią i, i, i gdzieś tam właśnie z tym samotnością. Dalej mam takie myślenie wasze w tych kartach, więc one się dalej potwierdzają. Co tu jeszcze mamy? To jest dosłownie dla samotnego lwa tutaj rozkład, więc ja zobaczę sobie tutaj, słuchajcie, jeszcze raz, czy to jest dla kogoś innego, czy to jest dalszy ciąg tego samego. No samotnych mam tutaj. Zaraz sprawdzimy. Samo, no ocena, słuchajcie, to jest karta oceny, patrzenia na siebie krzywo, brak pewności siebie. Lwie, popracuj nad tym, żeby jednak zacząć stawiać na siebie na pierwszym miejscu. Co tu jeszcze mamy? Energia Ci będzie sprzyjać. Jeśli tylko odwrócisz głowę w swoją własną stronę, to naprawdę jest energia mówiąca o poznaniu kogoś. Cudownie. Zainteresuj się sobą, zajmij się sobą, a miłość sama przychodzi. Taka karta na przyszłość. Um, jeszcze poczekajcie, dogram sobie. Jeszcze jest taka malutka uwaga tutaj, um, że też możesz krzywo patrzeć na partnera czy partnerkę. Możesz szybko tą osobę oceniać. Gdzieś tam motylki, jeżeli już motylki gdzieś tam padły, to w, wkracza nam tutaj głupiec i, i, i Ty zaczynasz też myśleć troszeczkę inaczej o tej osobie. Znajdujesz na tą osobę jakieś drobne, negatywne rzeczy. Więc fajnie by było, żebyś przestał, przestała oceniać, żebyś naprawdę wyluzowała, czy wyluzował.
i dał troszeczkę przestrzeni tej osobie. Ona się wcale nie zmieniła, po prostu gdzieś tam te motylki opadły i przychodzi taka sytuacja, gdzie jest takie życie prawdziwe między Wami. Trzeba po prostu zdecydować o przyszłości, czyli może być sytuacja, gdzie będziecie rozmawiać o zamieszkaniu ze sobą, może o czymś głębszym, żebyście się tutaj po drodze nie poróżnili po prostu. No ale wracając do tych lwiątków samotnych, no to tak naprawdę jeszcze raz mówię Wam, energia Wam sprzyja, popatrzcie w swoją stronę, zacznijcie dbać o siebie, o swoje przyjemności, wychodźcie mi z domu, a naprawdę przyciągniecie coś do siebie. Na zdrowiu dla lwa, co my tu mamy na czerwiec? Zawieszenie i tu jest tylko taka mała, drobna rzecz. Na zdrowiu. Dobra, dobra, no to tutaj nie jest o Waszym zdrowiu, lwiątka. Tutaj jest pokazany mężczyzna, na pewno mężczyzna. Może to być ojciec, brat, może mąż, może kochanek. Mężczyzna, który tak naprawdę ma w sobie za mało, nie wiem, tej energii, tego entuzjazmu, on ma mało wesołości, szczęścia. Może jest czymś przytłoczony, może potrzebuje tak naprawdę, może to jest sprawa faktycznie tutaj zdrowotna. No na pewno jesteście tak jakby cały czas koło niego dołowani, dołujecie się, może niepotrzebnie tak naprawdę jesteście w ogóle w tej jego przestrzeni i energii. No co ja mogę tu powiedzieć na tej osobie? Ta osoba niby Was potrzebuje, ale ja bym Wam sugerowała jednak się tak nie, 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 nie wchodzić w tą energię, dlatego że sami możecie strasznie podupaść i osłabnąć. No tutaj jest jeszcze takie coś, jeżeli to jest faktycznie mężczyzna, który jest chory, który ma problemy z plecami, nogami, może coś takiego tutaj jest, no to warto jest jeszcze wziąć, a może jeszcze brzuch, o, warto jest jeszcze wziąć, zrobić pełne badania, a tak naprawdę zastanowić się, czy, ten, czy ta osoba zdrowotnie nie, nie, czy to nie jest wywołane przez to, że on jest taki wiecznie smutny, że nie może sobie znaleźć miejsca pasji, czy tak naprawdę nawet to zdrowie nie poszłoby w drugi planie, jeżeli on by się zajął czymś. Brakuje mu coś, czegoś. Także na, tak, na zdrowiu Wam wyszedł ten mężczyzna. Nie wiem, o co w tym chodzi, Wy będziecie wiedzieć, o co chodzi. Na przyjaźni. Mamy piękne grono ludzi koło Was. E, widzicie, to nie jest do wszystkich. E, ja mogę tylko taki malutki szczegół dać na tej przyjaźni, że jeżeli ktoś w przyjaźni zamierza zrobić może nawet jakiś wspólny interes, może ta przyjaźń jest taka, gdzie Wy macie wspólny wyjazd ze sobą, e, może tylko jest to myślą Waszą, to ja bym na to namawiała. Jest tutaj piękna karta współpracy, wspólnego wyjazdu, nawet rodzinnego, razem możecie gdzieś wyjechać. Bardzo ładna przyjaźń, no coś związanego z, albo z pracą, bo to jest miejsce zamieszka-, miejsce pracy, albo z jakąś podróżą wspólną.
Ale nie przyczepię się. Jest to jakaś ładna przyjaźń. Też jeszcze mogę do lwia, do lwa powiedzieć, nie do wszystkich, widzicie, no jest to tęsknota lwa do kogoś z rodziny w tych kartach. Do jakby takiej matki, macierzyństwa, nie wiem, jakbyś ty, lwie, miał poczucie samotności, osamotnienia ze względu na właśnie mamę. Jakby, jakby ta mama jednak była wam potrzebna, albo wiecie co, tu jest takie wołanie o miłość co do matki. Ja nie wiem, jak to ująć. Ja mam tylko taką jedną, jedyną kartę co do tego. Postarajcie się otworzyć, zjawić się u niej w drzwiach, przytulić mocno. Po prostu zostawcie to temu danemu dniu, te, temu, temu wydarzeniu, to wszystko. Po prostu idźcie i przytulcie się do tej mamy. To jest, to jest chyba jedyna rzecz, którą wy czujecie tą potrzebę podświadomie, a ja myślę, że to jest dobry moment. Czerwiec jest dobrym momentem na to, żeby się troszeczkę tak zanurzyć w tych ramionach matki. No taka karta. Dobra, kochani, idziemy troszeczkę dalej. Dogramy sobie filmik. Dobra. Zrobimy troszeczkę dalej. Zobaczymy, co one nam powiedzą. Też same od siebie, ok? Nie zadaję pytań. Zobaczymy, co te karty troszkę tak bardziej na przyszłość, na ten czerwiec mają do powiedzenia. Widzicie, no nie wszyscy się odnajdą w tym horoskopie. Jeżeli faktycznie coś Wam spasowało, to napiszcie, polubcie. Chyba to tak działa w tym, na tym YouTubie, nie? Dobra, mamy tutaj takie, no faktycznie nie widać tych kart. Ja muszę to jakoś jeszcze, żebyście wy mieli jakąś widoczność na te karty, zrobić coś z tym. Nie wiem, jak oni to robią. No albo moja twarz, albo te karty. Co wybieracie? <laughs> Dobra. Eee, mamy tak, trzy pierwsze karty. To są takie karty i one mają informację ogólną do Was. I zaraz jeszcze z tego wyciągniemy coś, więc informacja ogólna jest taka. Tu jest w uspaniu, tu są noże w plecy, tutaj jest dobra wiadomość. Okej, fajnie. Jeżeli wstrzymywało Was coś, na co czekaliście na dłuższy, długi czas już, jeżeli um, jest coś, co Wam sprawiało dyskomfort, no to to jest ta karta mówiąca o tym, że idzie coś fajnego, wyjaśnienie sytuacji, uwolnienie Was od tej sytuacji. Nie wiem, ja mogę dać tylko, nie wiem, porównanie takie jakby sąd, może jakiś egzamin, może, może jakaś praca, no coś w uspaniu, na co czekacie, żeby się skończyło, coś mało komfortowego, co ma się zakończyć już w końcu. I to naprawdę jest koło czerwca. Fajnie. Zobaczymy, co jest pod tą pierwszą kartą. Dodam sobie do niej dwie karty jeszcze. Tu jest właśnie karta, no, uspana. Zaraz zobaczymy. Dwie drogi. Ok, i dla niektórego lwiątka jest tutaj potencjał. Jest druga droga mówiąca o tym, że jeżeli czujesz się W pracy niedoceniony, zastały, znużony daną pracą. Masz drogę mówiącą o tym, że fajnie by było wyjść i szukać czegoś, co sprawi Ci przyjemność. Naprawdę czerwiec jest momentem takim, gdzie te zmiany byłyby lepsze. I jeszcze mogę tylko dodać, że, że poszukaj w sobie tego talentu, może jakiś kurs, bo tutaj są ogromne możliwości. Druga karta to są te niby noże w plecy, karta problemów, rzeczy, które nas e, sprawiają nam przykrość. I to jest do lwa, który ma problem może nawet z dzieckiem, z dziećmi. Um, jest jakaś zawieszona sytuacja. Ja, ja nie mogę Was tutaj pocieszyć, bo, bo to są noże w plecy, to się już wydarzyło. To już coś wiecie, że jest źle. Ja mogę tylko powiedzieć, że wahacie się czasami, jak y, rozmawiać z tym dzieckiem, albo jak macie rozwiązać temu dziecku problemy. I ja mogę tylko dodać, ja sobie dopomogę wręcz kartą, słuchajcie, no wywalczone wszystko, nie walczcie, karta dopomogła. Jeżeli się wahacie i, i, i od razu, jeżeli wychodzicie z takiego założenia, że trzeba faktycznie mocno wywalczyć, wy, wy, wyplewić coś z tego dziecka siłą, nie. Niestety. Niestety nie, dlatego że to już się stało, ten problem już zaistniał, już jest coś w tym dziecku zakorzenione i Wy możecie tylko i wyłącznie pomóc. Możecie tylko wyciągnąć tą dłoń, możecie lwiątko przytulić te swoje dziecko, starać się jak możecie, ale już krzyk czy walka, czy robienie czegoś na siłę, no nie pomoże, nie pomoże, bo to dziecko już, mm, już coś zbudowało, jakiś taki mur i ono pęknie, jeżeli wy mi dacie temu dziecku miłość. Pęknie, coś się w nim zmieni, ale tylko miłością, nie, już nie, nie walką, no. I trzecia karta dobrych wiadomości. Oj, lwiątka. No, albo wyjeżdżacie na czerwiec na wycieczki, <laughs> albo zdajecie mi egzaminy, które kończą się naprawdę pozytywnie. Albo jeszcze jest karta przyjemności, gdzie są wprowadzenie się, przeprowadzenie, sprzedaż domu. No wszystkie te rzeczy ja mogę tak wymieniać, wymieniać, ale naprawdę czerwiec ma przynieść już jakieś ukojenie, jakieś dobre wiadomości jeszcze. Tak bardzo ogólnie coś fajnego na Waszej drodze jest, dobra? No to takie bardzo, bardzo ogólne, tak jak widzicie. Dogramy sobie jeszcze. Także ja tylko tak wpadam, wypadam, nie zamęczam Was, posłuchacie sobie na chwileczkę, na kilka minutek. Ja mam dla Was tym razem, bo zazwyczaj wystawiałam Wam karty anielskie, taką jedną kartę. Mam dla Was karty inne, zakupiłam je. Dzisiaj nawet, słuchajcie, przybiegłam tutaj, żeby zrobić sesję szybciutko. Ja patrzę, kto tu się zasiadł, a tu mój mąż sobie wyciąga jedną właśnie z tych kart. Taką sobie zrobił poradę na dzisiaj. Ja mówię, uciekaj, ja mam sesję.
On po prostu sobie kartami się tutaj rządzi, nie? Co to się dzieje? Więc tak, wyciągnę dla Was jedną kartę i zobaczymy, czy to jest um, taka całość, czy coś zupełnie nowego nam powie, czy to będzie miało sens do tego wszystkiego. Dla lwa na czerwiec karta. Mamy taką kartę, ok. I ta karta mówi Wam, no to jest, zobaczcie, to jest dalekowictwo, to jest patrzenie na przyszłość. Ja bym powiedziała, że to może być tutaj właśnie do lwa, o którym mówiłam, że pora jest ruszyć z jakimiś krokami może, może wprowadzeniem się do partnera, może odwrotnie, może wspólne życie, może nawet na wyjście o pracę, o patrzenie, co ty chcesz na kiedyś. Może te malutkie zmiany dzisiaj, o tym wszystkim, co mówiliśmy, mają właśnie taki wydźwięk tej karty, że jeżeli nawet tego jeszcze dzisiaj nie widzisz, bo jest bardzo daleko, to może się zbliżyć do Was. Bo jakby nie było, ta karta pokazuje, że ona tam patrzy przez tą lunetę, ale tak naprawdę jest ten balon. I ten balon jest powolny, ale on w którymś momencie zmierzy do tego celu, do którego patrzysz. Więc ja myślę, że ta karta ma tutaj tylko i wyłącznie pokazać Wam, że chyba czas pomyśleć nad swoją przyszłością, nad tym, co dalej chcecie, co pragniecie zrobić. Ale pierwsze lwiątko, wracając do pierwszego punktu tutaj, o którym mowa była, e, warto jest e, zostawić ten nadbagaż, który wyciągniecie z przeszłości. Jakiekolwiek problemy. E, może to chodzić właśnie o osobę, która spotkała się ze śmiercią, ale też może chodzić o osobę, która tak naprawdę bardzo mocno zamknęła e, jakichś ludzi w przeszłości a, i czas na to, żeby się zbliżyć i może coś wyjaśnić z tymi osobami. Może czas to po prostu zostawić i odpuścić, a może czas się pogodzić. Tak Was zostawię dzisiaj i do zobaczenia znów. Dziękuję.